Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Pawlak, jestem jednym ze współwłaścicieli firmy SORPAC. No i dzisiaj pozwolę sobie Państwu w krótkiej rozmowie przedstawić maszyny, które przywieźliśmy na targi do Kielc. Na wszystkich odwiedzających na targach Agrotech czekają maszyny takie jak raszlownica razem z wagą kombinacyjną, zarówno czterokanałową, jak i dziewięciokanałową, wagoraszlownica, czyli waga z wbudowaną raszlownicą, pojedyncze wagi automatyczne, stół selekcyjny oraz waga do ważenia produktów drobnych, tak zwany model AW215. Jeżeli chodzi o wagi kombinacyjne, to firma SORPAC na targi przywiozła ze sobą wagę dziewięciokanałową i czterokanałową. Natomiast w naszym portfelu mamy też wagi ośmiokanałowe, dziesięciokanałowe, jedenastokanałowe i dwunastokanałowe. Ten model wagi dziewięciokanałowej jest modelem, który ma jeden z największych kubków ważących na rynku. Tutaj jest w wersji ze stali kwasoodpornej, nadaje się do warzyw mokrych, w szczególności do marchwi, pietruszki, cebuli czy też ziemniaka. Wagi kombinacyjne SORPAC mogą współpracować zarówno z raszlownicami, jak i foliarkami, jak i taśmociągami do pakowania skrzynek czy do pakowania kartonów. Wagoraszlownica model AWRM-01 służy do pakowania pietruszki, marchwi, jak i selera. Model AWRM-02 służy do pakowania ziemniaków czy też cebuli. Tutaj w wersji ze stali kwasoodpornej jest to waga z wbudowaną raszlownicą, jedyny tego typu model, który można znaleźć na rynku polskim. Tylko SORPAC jest firmą, która tego typu produkuje z polskich producentów. Wagoraszlownica pozwala użytkownikowi na ważenie zarówno w sposób automatyczny, jak i ręczny. Poprzez wybór na panelu tejże maszyny użytkownik może wybrać pracę ręczną, wówczas towar podawany jest z lewej strony do worków, kartonów czy też skrzynek. Po wybraniu na panelu przycisku praca automatyczna, towar wpada automatycznie do raszlownicy, jest pakowany, zaszywany i można odebrać gotowy, przygotowany worek i układać go z uśmiechem na palecie. Mówimy o wydajności około 6 ton na godzinę. Portfolio SORPAC to około 30 maszyn. Oczywiście dzisiaj przywieźliśmy ze sobą tylko 7 czy 8 maszyn. Gorąco zapraszam do odwiedzania nas na Facebooku, czy też na Instagramie, czy też na naszej stronie internetowej www.sorpac.pl.